Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dzisiaj zrobimy sobie dzisiaj pokażę wam taki przepis na cebularze. Na początku musimy zrobić ciasto, to będzie ciasto takie jak na pizzę. No i co? Na początku biorę szklankę i do szklanki wsypuję 25 gramów świeżych drożdży. Potem zalewam te drożdże taką letnią wodą. Może być lekko ciepła, ale nie może być za bardzo ciepła, żeby nie zabiła tych drożdży. Najlepiej będzie taka letnia lub lekko ciepła. Potem mieszam te drożdże tak, żeby one się tak fajnie rozmieszały, żeby nie było grudek takich drożdżowych, żeby one nam się tutaj ładnie w tej wodzie rozmieszały. I odstawiam na 3 minuty. Dobra, i odstawiamy to na 3 minuty. Teraz bierzemy mąkę. Bierzemy teraz 3,5 szklanki mąki pszennej. Oczywiście trzeba brać takie szklanki normalne, w jakich się zwykle mierzy właśnie takie zawartości mąki. Dobra, już mamy tego dość dużo i z tego powstanie nasze ciasto. No i jeszcze połowa szklanki, cyk, tutaj dajemy. Dobra, teraz kolejny krok, czyli robimy tu takie wgniecenie w środku tej górki mąki i dodajemy tam łyżkę oliwy i trochę soli do smaku. I tak, ja dodaję zwykle na tyle, na 3,5 szklanki mąki dodaję zwykle jedną łyżeczkę soli i w zupełności wystarczy. Teraz to muszę tutaj, no mogę jeszcze troszkę dodać łyżeczkę i pół i wystarczy. Teraz to wszystko ładnie rozmieszam. Ładnie to rozmieszam i teraz dodamy sobie tą wodę, która tutaj nam leżała 3 minuty z tymi drożdżami i tak powoli dolewam, nie wszystko naraz. Mieszam i tak utworzy nam się ciasto. Powoli tutaj wymieszam. Znowu trochę doleję. Cyk, znowu trochę dolewam. I teraz znowu to tak zagniatam, żeby ta woda mi tutaj gdzieś... O, uciekła mi ta woda. Ale i tak powoli, powoli musimy wlać tu tą całą szklankę. Cyk, dobra, znowu trochę wody. I znowu to tak ładnie zagniatam. Aż zrobi mi się, aż w końcu dolewam ostatnią część tej szklanki i ciasto teraz będziemy wyrabiać. Bo ono teraz na razie strasznie się klei do rąk, ale ciasto, które już jest wyrobione, trzeba je wyrabiać tak około 20 minut.
Ciasto, które oczywiście można tu dosypać jeszcze mąki, żeby się tak bardzo nie kleiło do rąk. Ciasto, które już jest takie wyrobione naprawdę, to zauważcie, że to ciasto klei się do rąk. A tutaj widzicie już ciasto, które jest wyrobione. One praktycznie w ogóle nie klei się do rąk, jak widzicie. I to jest dobrze wyrobione ciasto. Takie ciasto powinno się wyrabiać przez od 15, najlepiej tak 20 do 30 minut. Teraz bierzemy, to jest mój sposób, teraz musi to ciasto wyrosnąć. To ciasto wyrastało około godziny. Bierzemy ciepłą wodę, tylko nie za gorącą, wlewamy do miski, potem bierzemy drugą miskę z naszym ciastem i wkładamy do tej miski. Przez to zrobił nam się taki grzejnik. Dajemy tutaj ciasto i czekamy tak, no myślę, że spokojnie godzinę. To ciasto oczekiwało tutaj godzinę. Cyk, dobra. Teraz przykryję to ścierką i zobaczycie, ile tego ciasta będzie za chwilę. Na początku teraz jest tyle, a zobaczycie, ile będzie go po wyrośnięciu. No i teraz odstawiamy to około na godzinę. A w tym czasie, kiedy to ciasto sobie będzie tu na spokojnie wyrastało, to my bierzemy tak, cebulę, obieramy ją z tych łupek tutaj, po jednej stronie, po drugiej, tutaj natnę, żeby się lepiej obierała z tych łupin. I obieramy tą całą cebulę, musimy obrać z właśnie takich łupek. No bo tak to się powinno robić. Dobra, mam już obraną cebulę. Kroję ją teraz na dość bardzo drobną kostkę. Znaczy, może nie taką bardzo drobną, ale taką normalną kostkę kroję. Może troszkę drobniejszą niż zwykła. Rozgrzewam patelnię. Masełko, może być też olej. Można podsmażyć tą cebulę na oleju, ale ja daję masełko, bo to będzie, bo teraz podsmażymy tą cebulę, żeby potem była taka pyszna chrupka do naszych cebularzy. Taka ładna, podsmażona. No i co teraz? To smażymy, żeby na taki fajny, złocisty kolor. Tylko wiadomo, nie można przesadzić z tym smażeniem, bo to wiadomo, to będzie się jeszcze piekło. Więc tak lekko podsmażyć. No jeszcze tu chwilę to podsmażę. I za chwilę... No dobra. Myślę, że już powinna ta cebula być. Ma taki szklisty, fajny kolor. Wiadomo, że ona będzie się jeszcze piekła. To ona nie jest taka w zupełności dopieczona. Ona w niektórych miejscach jest jeszcze surowa ta cebula. Ale jak się dopiecze, to będzie idealna. Więc to.
Mam moją cebulę. Trę teraz trochę sera, ale z serem nie można przesadzić. Bo jeśli sera za dużo damy na cebularze, to wtedy będzie bardziej czuć ser, a nie cebulę. A chodzi o to, żeby było dobrze czuć cebulę w tych naszych cebularzach. I zobaczyliście przed chwilą, jak to ciasto fajnie wyrosło. No i co? Teraz tak. Bierzemy sobie, rozwałkowujemy ciasto. Na taką blaszkę do piekarnika ładnie rozsmarowywujemy olej. Cyk, tutaj po stronie, tutaj, tutaj. Ładnie musimy tą blaszkę nasmarować olejem. Potem, gdy już tą blaszkę nasmarujemy, to będziemy już robić nasze cebularze. I wsadzimy je za chwilę do piekarnika. Cyk, cebularz jeden, cebularz drugi. Potem dodajemy cebulę. Cebula, dobra. Tak, no dosyć dużo tej cebuli dodajemy, która wcześniej była już podsmażona lekutko, ale teraz się jeszcze upiecze. To ciasto też się ładnie nam upiecze. Teraz jeszcze drugi cebularz, tutaj też damy dość dużo. I teraz będziemy te cebularze dawać do piekarnika. Jeszcze przed tym możemy je posypać tak dosłownie trochę serem, żeby nie przesadzić, bo tu cebula ma grać pierwsze skrzypce, że tak powiem. No i co? Teraz otwieramy piekarnik. Piekarnik nagrzany na 180 stopni. Teraz ja już te cebularze wsadziłem, tam jest też kilka pizzerinek, ale te cebularze mają się tak piec około 30 minut, 25, ale to trzeba po prostu kontrolować czas i sprawdzić, kiedy uznamy, że już się wszystko upiekło. Teraz już jest jedna minuta. Za chwilę, jak widzicie, te cebularze ładnie nam się dopiekły, ta cebulka też. No i co? Myślę, że już je można wyciągać. Tak wyglądają te dwa cebularze. Tam jeszcze upiekłem sobie pizzerinkę. Dajemy je na talerz i przekrójmy je, jak wyglądają w przekroju. Tak wyglądają nasze cebularze. Bardzo dobre. Można jeść je z keczupem, można jeść je bez keczupu, jak kto woli. Więc mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Bardzo dobre te cebularze wyszły. No i do zobaczenia w następnych filmach.